Everyday Heroes.
Sześćdziesięciojednoletni mężczyzna codziennie chodzi pięćdziesiąt sześć kilometrów do pracy. Steven Simoff zasługuje na miano uczciwego, ciężko pracującego i twardego mężczyzny. Ten ponad sześćdziesięcioletni mężczyzna codziennie pokonuje dystans ponad pięćdziesięciu pięciu kilometrów pieszo do pracy, by mógł zaopiekować się swoją chorą żoną i wnukiem. Dziewięć lat temu jego żona przeszła poważny zawał. Od tego czasu miała kilka lżejszych ataków serca i nie może pracować. Simoff mówi, że nie stać ich na przeprowadzkę bliżej miejsca pracy, bo czynsz na obrzeżach miasta jest o wiele mniejszy. Więc zmuszony do pokonywania drogi pieszo często idzie w deszczu, palącym słońcu, a nawet śniegu. Rodzina posiada samochód, ale nie stać ich na paliwo. Czasami zdarza się, że ktoś podrzuci mężczyznę do pracy. Jednak co by się nie działo, Steven zawsze dociera uśmiechnięty do pracy na czas po prawie ośmiogodzinnym marszu. Jesteś wielki.